W tym odcinku prezentującym funkcjonalności narzędzia udostępnionego pracodawcom, czyli PPK Serwis, zaprezentuję Państwu, w jaki sposób przekazać listę korekty składek do PPK. Może się po prostu zdarzyć w przyszłości tak, że z jakichś względów już po wysłaniu do nas listy składek związanych z PPK i po wysłaniu przelewów związanych z PPK, no, będziecie Państwo zmuszeni do wykonania korekty, czyli do wycofania tych przekazanych nam środków. Takie sytuacje mają miejsce w przypadku rezygnacji pracownika, którego składki do PPK zostały przekazane, a nie powinny być przekazane do PPK, ewentualnie w sytuacji, w której pracownik przebywa na zwolnieniu lekarskim i część świadczeń, wypłaty świadczeń bierze na siebie ZUS, siłą czego Państwo płacicie pracownikowi niższe wynagrodzenie, więc jeśli pojawia się niższe wynagrodzenie, no to też siłą rzeczy niższa składka powinna być do PPK przekazana, a Państwo przekazali już składkę na przykład w pełnej wysokości. I teraz, proszę Państwa, jak skorygować wpłaty do PPK? Wpłaty do PPK korygujecie Państwo, przesyłając do nas plik z informacjami o korekcie. Ten plik wgrywacie dokładnie w tym samym miejscu, w którym wgrywacie listy składek, przy czym importujecie tą listę, ten plik z informacjami o korekcie, ale musicie nam zaznaczyć, że rodzaj importu, który dokonujecie, jest importem korekty wpłat. Oczywiście możecie, tak jak w przypadku listy składek, nazwać sobie w dowolny sposób na tą listę, powiedzmy ją sobie nazwę korekta testowa. Tak? Znajduję na dysku plik z informacjami o korekcie. W moim przypadku będzie to plik Excela. W waszych przypadkach to mogą być różne pliki, to wszystko zależy od tego, jakie pliki generują wasze systemy kadrowo-płacowe. Jeśli nie macie takiego pliku, jeśli wasz system kadrowo-płacowy takich plików z korektami nie generuje, skontaktujcie się z nami, my wam dostarczymy taki szablon pliku do korekty. Ja więc wybieram u mnie na dysku plik związany z korektą, wgrywam ten plik i zwróćcie uwagę, otrzymuję tabelkę, czyli jest mi wyświetlona tabelka bardzo podobna do tej tabelki, w której przekazywane były informacje na temat wpłat. Czyli mam podstawowe informacje związane z pracownikiem, jego imię, nazwisko oraz mam wskazane wartości wpłat, jakie chcę skorygować. To może być wartość całej wpłaty, jeśli całą wpłatę chcecie wycofać z PPK, skorygować, lub też mogą być to jakieś wartości cząstkowe, jeśli trzeba po prostu skorygować tylko część wpłat dokonanych do PPK. I teraz, proszę Państwa, co jest bardzo istotne w przypadku korekt, ale korekt tych wpłat, które już zostały nam przekazane. Czyli przekazaliście nam Państwo plik ze składką, przekazaliście nam przelew i nagle się okazuje, że trzeba te wartości skorygować, oczywiście w rozumieniu skorygować w dół, czyli zmniejszyć te wartości wpłat, które przekazaliście nam do PPK. W sytuacji, w której dokonywana jest korekta, to proszę Państwa, my zwracamy Wam takie kwoty, jakie pochodzą z odkupienia tych jednostek uczestnictwa, które zostały nabyte za przekazane nam do PPK składki, te składki pracownika, te składki pracodawcy. A to oznacza, że w wyniku korekty nie przekażemy Wam zwrotnie dokładnie taką kwotę, jaką Wy wpłaciliście do PPK, tylko kwotę albo wyższą, albo niższą. Dlaczego przekazujemy Wam kwoty niższe lub wyższe niż te, które przekazaliście nam do PPK? Proszę Państwa, wynika to z prostej zależności. Za kwoty przekazane do PPK uczestnikowi przydzielane są jednostki uczestnictwa, które odzwierciedlają jakiś tam udział w aktywach funduszu. Aktywa funduszu codziennie ulegają zmianie, ponieważ na aktywa funduszu składają się akcje, obligacje, których codziennie wartość się zmienia. W związku z tym, jeśli zmienia się wartość akcji, obligacji w funduszu, to siłą rzeczy zmienia się też cena jednostki uczestnictwa. I w momencie, w którym dochodzi do korekty, my odkupujemy jednostki uczestnictwa, te, które były nabyte w wyniku wpłaty. I tak jak powiedziałem, ta cena odkupienia może być różna od tej ceny nabycia, która miała miejsce w wyniku przekazania nam składek do PPK. A to oznacza, że my Państwu zwrócimy kwotę, tak jak już wspomniałem, albo wyższą, albo niższą niż ta, która była do PPK wpłacona. I jeżeli okazuje się, że cena jednostki w czasie pomiędzy, czy w okresie pomiędzy nabyciem dokonanym w wyniku przekazania składek do PPK, a odkupieniem, które jest wynikiem korekty, jeśli ta cena jednostki wzrosła, no to my zwracamy Państwu odpowiednio wyższą kwotę. I teraz pracownik w takiej sytuacji otrzymuje te środki, które wpłacił oraz zysk, oraz wartość zysku, ale pomniejszoną o podatek od zysków kapitałowych, bo my jako fundusz ten podatek od zysków kapitałowych zobowiązani jesteśmy naliczyć i potrącić i przekazujemy po prostu tą kwotę zysku pomniejszoną o podatek od zysków kapitałowych. Czyli w tym naszym konkretnym przypadku pana Adama I załóżmy, korygujemy kwotę 200 zł. Za te 200 zł były nabyte jednostki uczestnictwa, ceny jednostek wzrosły, musimy odkupić te jednostki i oddajemy panu Adamowi kwotę jakąś tam wyższą, czyli 200 zł plus jakiś tam zysk. Oddajemy wam też środki te, które wy wpłaciliście, czyli oddajemy wam tą wpłaconą przez was kwotę oraz kwotę całego zysku, bo wy jako pracodawcy podatku od zysków kapitałowych nie płacicie. W związku z tym ta różnica pomiędzy kwotą, jaką wpłaciliście, a kwotą, jaką wam jako pracodawcy zwracamy, jest waszym zyskiem, który musicie u siebie gdzieś w bilansie zaksięgować w jakimś miejscu takim, aby ten bilans wam na koniec roku się zgodził, czyli po prostu najlepiej gdzieś na jakimś rachunku zysków nadzwyczajnych. I to jest sytuacja zadowalająca wszystkich, czyli kiedy cena jednostki uczestnictwa wzrasta. Ale tak jak wspomniałem, cena jednostki codziennie ulega zmianie, ponieważ codziennie ulegają zmianie wartości akcji, obligacji w aktywach funduszu i może zdarzyć się tak, że cena jednostki w dniu realizowania korekty będzie niższa niż cena jednostki w momencie, w którym były nabywane te jednostki za środki przekazane w ramach składek do PPK. I co w takiej sytuacji się dzieje? W takiej sytuacji, ja posłużę się tutaj tymi cyframi, tymi wartościami, które są wyświetlone na ekranie. Jeśli wartość przekazywana, wartość wpłaty pracownika w wysokości 200 zł była nam przekazana, a ceny jednostek spadną, to z odkupienia my przekazujemy kwotę jakąś niższą, powiedzmy kwotę 190, powiedzmy 5 zł. I tą różnicę niestety musicie wyrównać pracownikowi wy jako pracodawca. Dlaczego tą różnicę w wyniku takiej korekty finansuje pracodawca? Ponieważ, proszę Państwa, my tego jako fundusz zrobić nie możemy, bo na aktywa funduszu składają się aktywa uczestników funduszu. Więc gdyby to fundusz chciał zwracać tą różnicę, która się pojawiła na wycenie jednostek uczestnictwa, to tą różnicę, te kilka złotych, musielibyśmy zabrać wszystkim innym uczestnikom funduszu, czyli każdemu uczestnikowi musielibyśmy odkupić jakąś tam część jednostek uczestnictwa, żeby wyrównać tą stratę, która pojawiła się w przypadku pracownika, którego dotyczy korekta. A tego niestety zrobić nie możemy. Stąd też właśnie tą stratę w wyniku korekty, która się pojawić może, ale nie musi, musi pokryć pracodawca.
To jest dla Państwa jakiś dodatkowy koszt, no, który też gdzieś trzeba ująć w bilansie. No i analogicznie w przypadku tych środków finansowanych przez pracodawcę, czyli tych środków finansowanych przez Was. Jeśli dokonaliście na przykład wpłaty 100 zł, tak jak tutaj korygujemy jakąś tam składkę, a w wyniku korekty my zwracamy Wam 90 kilka złotych, to ta różnica kilkuzłotowa no jest Waszą jakąś tam stratą i tą stratę też musicie u siebie gdzieś w bilansie po prostu zaksięgować, żeby Wam się bilans na koniec roku zgadzał. Więc tutaj, jeśli oglądaliście film, na którym prezentowałem, jak importować listy składek, to pamiętacie, że tam przy imporcie listy składek pojawił się komunikat, który nie wprost, ale mówił, że jako pracodawcy macie zawsze czas do 15 dnia kolejnego miesiąca, a na to, aby przekazać nam listy składek, bo dzięki temu, że przekazujecie nam listy składek i wpłaty w możliwie najpóźniejszych ustawowo wskazanych terminach, minimalizujecie po swojej stronie ryzyko pojawienia się w ciągu miesiąca jakiejś sytuacji, która będzie prowadziła do konieczności skorygowania wpłat już po stronie funduszu. Bo jeśli u siebie korygujecie informacje w systemie kadrowo-płacowym, a zakładam, że nie raz mieliście już do czynienia z taką sytuacją, no to wiecie, jak to zrobić, po prostu nie naliczycie pracownikowi składek do PPK w takiej wysokości, w jakiej powinniście naliczać, korygujecie po swojej stronie, w swoim systemie te wartości, a do nas przekazujecie już tylko te poprawne informacje, w związku z czym nie pojawia się ryzyko, że korekta, która będzie się działa po stronie funduszu, będzie wpływała czy to pozytywnie, czy negatywnie na wysokości kwot zwracanych Wam bezpośrednio z funduszu. Pamiętajcie też jeszcze o jednej rzeczy, że w wyniku korekty, jeśli korygujecie wpłaty do PPK, to te kwoty, które przekazaliście jako pracodawca pracownikowi, stanowią dla pracownika dochód podlegający opodatkowaniu podatkiem dochodowym, czyli pracownik zapłacił podatek za tą kwotę, którą Wy mu przekazywaliście do PPK. Więc jeśli korygujecie wpłaty, to również należy skorygować pracownikowi po prostu podatek. Trzeba mu ten podatek zwrócić. Jak widzicie, sam import składek, import korekt jest bardzo prosty, jednak korekty, które mogą się Wam w przyszłości zdarzyć, powodują te implikacje, o których przed chwileczką wspomniałem, czyli w wyniku korekty możecie otrzymywać od nas kwoty wyższe lub niższe, więc z przekazywaniem składek nie śpieszcie się za bardzo, lepiej skorygować u siebie w systemie dane przed przekazaniem ich do nas, niż korygować je później w instytucji finansowej, bo Wiąże się to z określonymi konsekwencjami finansowymi dla Was i dla pracownika.